Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Olimpiada olimpiadą, ale w czasie tego intensywnego czasu i oglądania tych wszystkich olimpijskich dyscyplin, oczywiście także na moim kanale będzie tutaj królował futbol. Polskie zespoły walczą w pucharach. I właśnie dzisiaj skomentuję dla Was spotkanie Jagiellonii Białystok z F K Poniewież. Biała, znaczy Duma Podlasia po raz kolejny potwierdziła wysoką formę. Można powiedzieć, że zdemolowała Litwinów, wygrała i już na wiosnę, znaczy jesienią klub z Białegostoku będzie nas reprezentował na pewno w rozgrywkach grupowych w pucharach. Dla Jagiellonii jest to historyczne wydarzenie. Cieszy mnie to, że Duma Podlasia dołączyła do takich zespołów jak Legia, Wisła, Lech, Raków, czyli do drużyn, które kiedyś grały właśnie w tych rozgrywkach grupowych. Na pewno w tym momencie Jaga będzie grała w Lidze Konferencji w rozgrywkach grupowych, to sobie zapewniła, ale ja marzę o tym, żeby była Liga Mistrzów, a oto Mistrz Polski będzie walczył z Bodo Glimt. Kiedyś Legia Warszawa wyeliminowała ten zespół. Liczę na pewnego rodzaju no, tą świeżość i na ten ofensywny styl, że Jaga pokona swojego przeciwnika. Jak to się uda, no to może będzie Liga Europy, a w dalszej perspektywie Liga Mistrzów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale najważniejsze jest to, że ja, Jagę i tych wspaniałych kibiców z Białegostoku czekają kolejne spotkania. Właśnie dzisiejsze te spotkanie w Białymstoku na stadionie obserwowało osiemnaście tysięcy kibiców. Była piękna oprawa, Kupisz był żegnany, czyli za, były zawodnik Jagiellonii Białystok, który z tym klubem w zeszłym sezonie zdobywał mistrzowski tytuł, plus do tego przez wiele, wiele lat grał w lidze włoskiej, a potem dzisiaj był na stanowisku nie komentatorskim, bardziej w studiu jako taki ekspert. Przyzwyczailiśmy się do, do tego, że byli piłkarze często po karierze prezentują swoje walory, znaczy przedstawiają swój punkt widzenia w telewizji jako eksperci. Co jakiś czas pojawiają się nowe twarze, tak jak kiedyś Wojtek Kowalczyk, Żurawski, Kosowski, Tomasz Wieszczycki, no to tutaj obserwujemy między innymi Makuszewskiego i Kupisza. Ale właśnie, powracając do tego spotkania, Bodo Glimt swój dwumecz wygrali siedem jeden, zdemolowali swojego rywala. W związku z tym Jaga nie chciała być gorsza. Pamiętamy, tydzień temu mieliśmy Imaz Show. Duma Podlasia wygrała cztery zero. Dzisiaj było tym razem trzy jeden, czyli w dwumeczu siedem jeden. Dwa spotkania wygrane, kolejne punkty do rankingu, ofensywny styl gry, czyli dokładnie to, z czego słynęła Jaga w zeszłym sezonie. Co prawda ten klub Abramowicz opuścił także Wdowik, ale pięć kolejnych takich bezgotówkowych transferów, dobra ławka. Dalej trener Siemieniec robi wszystko to, aby Jaga obroniła mistrzowski tytuł, no bo w tym momencie, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, zarówno Jagiellonia, jak i Legia Warszawa mają po sześć punktów, czyli dwa zespoły, które grają w europejskich pucharach. Często, jeżeli chodzi klub z Białegostoku, w tej lidze rezerwowi zdobywają bramki. To mi się podobało, że trener, trener Siemieniec chciał grać o pewną pulę, o pełną pulę. trzydziestodwulatek postawił na mocny skład i tym razem zamiast Imaz Show mieliśmy Pululu Show, który zdobył dwie bramki. I Jaga po dwóch golach z karnych, plus do tego jeszcze jedna bramka samobójcza Litwinów. Najbardziej mi tutaj się nie podoba to, że jednak Duma Podlasia w spotkaniu z tak słabym rywalem pozwoliła zdobyć gola przeciwnikowi, choć Abramowicz w tym spotkaniu kilkakrotnie bronił dobrze. Przy lepszej skuteczności mistrz Polski również mógł wygrać wyżej, ale kilka strzałów Marczuka zostało zablokowanych. No ale tak jak tutaj wspominałem, w europejskich pucharach przede wszystkim trzeba wygrywać, zdobywać punkty do rankingu, a ja, jeśli dalej pada wiele bramek, jest taki ofensywny styl, jaki Jagiellonia prezentuje, to jest taki dodatkowy atut. Podoba mi się to, że mistrz Polski na razie potrafi łączyć grę na dwóch frontach, bo pamiętamy o tym, jak prezes Bogusław Leśniodorski, gdy Legia Warszawa grała w europejskich pucharach i gdy za czasów tego prezesa potrafiła wielokrotnie grać w tych rozgrywkach grupowych i także dobrze prezentowała się w lidze, bo tamta Legia wtedy była, bym powiedział, takim zespołem, który potrafił jakby łączyć grę na dwóch frontach. Często dziennikarze o tym zapominają, bo pamiętają te czasy, no wiadomo, kiedy Legia między innymi Mioduskiego, czy później Piast Gliwice Fornalika, czy, czy, czy podobnie wcześniejsze zespoły nie potrafiły sobie radzić, dopiero później Lech, John van der Broma, czy, czy, czy w zeszłym sezonie Legia, no potrafiły jakby łączyć tą grę na dwóch frontach w europejskich pucharach, no bo grały, potrafiły wychodzić z grupy, no i wskakiwali na podium, bo już na przykład Raków w zeszłym sezonie, mimo tego, że zakwalifikował się do tych rozgrywek grupowych, to jednak później w lidze zawiódł i nie ma go dzisiaj w pucharach, więc a tutaj widzę, że Jagiellonia idzie na pewnego rodzaju takiej świeżości. Znów dyrektor sportowy Masłowski, były piłkarz, wyobraźcie sobie, dokonuje tych transferów bez do, bezgotówkowych, jest rywalizacja w składzie i Jaga na tej świeżości wygrywa dalej. No mam nadzieję, że będzie nas godnie reprezentowała w tych rozgrywkach grupowych, ale oby awansowała do Ligi Mistrzów dla tego zespołu. Byłoby coś pięknego, no bo pamiętamy o tym, że Legia Warszawa dwukrotnie grała w Lidze Mistrzów w tych rozgrywkach grupowych i także Widzew Łódź raz, biorąc pod uwagę potencjał Polski, naszego kraju, no to jednak to jest za mało. To już jest najwyższy czas, żeby taki zespół jak Jagiellonia no, zagrał w Lidze Mistrzów, żeby podążał drogą klubów czeskich, no bo kluby czeskie oprócz tego, że słyną z szkolenia, no to dobrze potrafią zarządzać. Właśnie takich dyrektorów Masłowskich w tych klubach czeskich jest multum i między innymi Wiktoria Pilzno. Przecież taki zespół potrafił grać w Lidze Mistrzów, no bo wiadomo, Slavia Praga czy Sparta Praga, te kluby wielokrotnie grały w Lidze Mistrzów, ale już Wiktoria Pilzno, to można powiedzieć, to pewnego rodzaju jest to taki drogowskaz dla takich klubów jak Jagiellonia Białystok, jeżeli chodzi o grę w tych europejskich pucharach. Na razie Legia i Jagiellonia po tych dwóch kolejkach potrafią radzić sobie w lidze i w Europie. I to mnie cieszy, że te dwa nasze zespoły na razie prezentują wysoką formę. No bo Jaga w tym spotkaniu rewanżowym od początku tego spotkania kontrolowała ten mecz. Może brakowało trochę skuteczności i na minus stracona bramka, ale ogólnie jestem zadowolony z postawy Dumy Podlasia w tym sezonie w Europie. Cele są po kolei realizowane, a to w lidze przeciwko Radomiakowi Kubica. Kubicki zdobywa dwie bramki, ten, ten środkowy pomocnik, który kiedyś grał w Lechii Gdańsk. Później z drugiej strony Imaz zdobywa wtedy, wtedy hat-tricka, teraz Pululu, jest rywalizacja, są bramki, więc kibiców Jagi to cieszy. Zawodnikiem tego meczu Pululu dla mnie, który zdobył dwie bramki, także fajnie było zobaczyć tą radość w szatni Jagi, gdy się cieszyli. Wiadomo, z każdą kolejną rundą trudniejszy rywal, Bodo Glimt, ten, ten, ten zespół z Norwegii, który prowadzi w tej lidze. Będzie trudnym zespołem, tak, się, tak śmiesznie, że i Jaga, i właśnie Bodo jakby prowadziły taki pojedynek korespondencyjny, jeżeli chodzi na bramki. Tamto spotkanie zakończyło się wcześniej, no to Jaga fajnie odpowiedziała, więc, więc, więc już taka rywalizację mieliśmy na innych boiskach między mistrzem Polski a mistrzem Norwegii. Mam nadzieję, to zapowiada nam niesamowite widowisko, bo gdy spotykają się tak ofensywne zespoły, no to, no to liczę na to, że będziemy mieli do czynienia z takim spotkaniem, jakie mieliśmy ostatnio między Jagą a Radomiakiem, że właśnie w spotkaniu z Bodo Glimt padnie właśnie wynik trzy dwa, ale dla Jagi. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie postawę Dumy Podlasia w tym sezonie. Najważniejsze jest to, żeby dyrektor Masłowski jednak, gdy no, toczą się te mecze eliminacyjne, jednak nie sprzedawał tych zawodników, no bo pojawiają się różnego rodzaju do, do, doniesienia, że Marczuk ma oferty, ale tutaj właśnie dyrektor sportowy Jagi nas zapewnia, że ci piłkarze nie odejdą, a nawet będzie pracował nad wzmocnieniami i mnie to właśnie cieszy, no bo to jest taka droga, aby polskie zespoły były silne i żeby w Europie coś osiągały. No mam nadzieję, że Jaga w tych rozgrywkach grupowych zdobędzie multum punktów i będzie podążała drogą Legii, Lecha, czyli tych zespołów, które w ostatnim czasie w tych rozgrywkach grupowych potrafiły wychodzić z grupy, zdobywały punkty. O, na to właśnie liczę. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie postawę Jagiellonii. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w najbliższym czasie będę dla Was komentował spotkania Legii, Wisły i e, także Śląska Wrocław. Wiadomo, Legia Warszawa w tym kolejnym spotkaniu ma wygrać i zdobyć kolejne punkty e, do rankingu, bo też jest jedną nogą w kolejnej rundzie. Schodki się zaczną z, w spotkaniu z Brøndby. Ale ja też tam wymagam awansu od wojskowych. Jeżeli chodzi o Śląsk Wrocław, no po tym jak wrocławianie przegrali tam to spotkanie, nie zdobyli punktów, no, no to drużyny Jacka Magiery, pomimo tego, że w ostatnim czasie no, ta drużyna zawodzi nas w Ekstraklasie, to ja tutaj liczę na wygraną punkty i awans do kolejnej rundy. No ale biorąc pod uwagę formę Śląska, będzie ciężko. Wisła Kraków, pamiętamy o tym, że to jest pierwszoligowiec, grają z Rapidem Wiedeń w tym pierwszym spotkaniu. Szkoda, że nie wykorzystali szansy, przegrali tamten mecz dwa jeden, a można było się jakby pokusić o remis, więc, więc, więc tutaj w Wiedniu będzie trudno, ale ja cały czas liczę na Kazimierza Moskala i na tą jego krakowską piłkę. Wisła tu nie musi, może, <clears throat> ale także wiemy o tym, że nawet jak w tym spotkaniu, w walce o tą Ligę Europy odpadnie, no to, no to trafi jeszcze do Ligi Konferencji i tam dalej będzie walczyła. No wiadomo, Wisła Kraków to już wiele zrobiła, ja wiele wymagam od Śląska. Czekam na Wasze opinie. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to oprócz futbolu, który będzie tutaj królował u mnie na kanale, no to cały czas jeszcze przez te kilkanaście dni będzie królowała Olimpiada. Będę specjalnie dla Was tutaj komentował medale Polaków, no i także wyczyny innych sportowców. Jeśli podobał się Wam mój materiał, mój materiał, dajcie łapkę do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Tym, którzy <coughs> subskrybują mój kanał, serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o tym, aby udostępniać moje materiały. Życzę Wam miłego, udanego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!